Od kilku lat absolwenci szkół podstawowych w wielu powiatach w Polsce wybierają w większości szkolnictwo zawodowe. To jest zmiana trendu, bo jeszcze pięć sześć lat temu większość absolwentów gimnazjów wybierała szkolnictwo ogólnokształcące. Dlaczego? Dlatego, że niszczono szkolnictwo zawodowe w Polsce, tak trzeba wprost powiedzieć, mniej więcej od drugiej połowy lat dziewięćdziesiątych i przez pierwszą część, pierwszą dekadę lat dwutysięcznych. Odbudowa szkolnictwa zawodowego rozpoczęła się z dwa tysiące szesnastym rokiem, kiedy nastąpiła reforma wprowadzana przez panią minister Annę Zalewską i przez panią minister Marzenę Machałek. Szkolnictwo branżowe w miejsce zawodówek, które miały pejoratywne zabarwienie, po to, żeby nie straszyć zawodówkami, tylko żeby przyciągać młodzież do szkół zawodowych. To, co dzisiaj się dzieje, także tutaj w województwie opolskim, z czego jestem dumny, to jest, proszę Państwa, skok w absolutną nowoczesność szkolnictwa zawodowego. Na czym ta nowoczesność polega? Nie tylko na środkach finansowych, które są bardzo duże, bo przeznaczamy od dziewięciu do aż szesnastu milionów złotych, w zależności od tego, jakie to centrum jest, na inwestycje w branżowe centra umiejętności. Bo oprócz tych środków, o których mówi pan wojewoda, ponad miliard czterysta milionów złotych właśnie inwestycyjnych, zapisaliśmy również w prawie oświatowym nową jednostkę, Branżowe Centrum Umiejętności, po to, żeby zagwarantować beneficjentom tych środków również stałość finansowania tych branżowych centrów umiejętności. Ale ta specyfika B C U polega na tym, że odpowiada Branżowe Centrum Umiejętności właśnie na to, o czym mówił pan wojewoda, na potrzeby rynku pracy w konkretnym regionie. Dlatego Branżowe Centrum Umiejętności to nowoczesny ośrodek szkolnictwa zawodowego tworzony na bazie szkoły zawodowej w porozumieniu z organem prowadzącym, ale też w porozumieniu ze szkołą wyższą zawodową i w szczególności z konkretną branżą, która potrzebuje wykwalifikowanej kadry na rynku pracy w konkretnym miejscu, w konkretnym miejscu w Polsce. Zatem Branżowe Centra Umiejętności to miejsce kształcenia na najwyższym poziomie młodzieży, ale też miejsce kształcenia na najwyższym poziomie nauczycieli zawodów, ale też miejsce przekwalifikowywania się tych, którzy są już absolwentami szkół zawodowych, a którzy chcieliby przejść jednak do branży, która w konkretnym regionie w Polsce potrzebuje wykwalifikowanej kadry. Zatem przyszłość, przyszłość dla polskiej młodzieży, przyszłość dla ludzi, którzy chcą się odnaleźć w zawodach właściwych dla konkretnego regionu. Przyszłość w szczególności ostatecznie dla polskiej gospodarki i dla Polski. Przypomnę, bo jest to niezwykle ważne, że Branżowe Centra Umiejętności w tej kwocie ponad miliarda czterystu milionów złotych są dziś finansowane ze środków krajowych. Branżowe Centra Umiejętności są zapisane w Krajowym Planie Odbudowy.
Ale zdradziecka polityka, zdradziecka polityka europosłów, Platformy Obywatelskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego, Lewicy, polegająca na szkalowaniu dobrego imienia Polski w Par- Parlamencie Europejskim, w Brukseli, w Strasburgu, prowadzi do blokowania K P O, czyli blokowania środków należnych Polakom. Niezgodnie z prawem, niezgodnie z zasadami logiki, absolutnie niezgodnie z zasadami traktatowymi. Polska jednak dzisiaj to nie jest Polska Tuska, to nie jest Polska Millera i innych Cimoszewiczów. To jest Polska, którą stać. Nawet pomimo szantażu ze strony tych zdradzieckich europosłów i Brukseli, stać na to, żeby wyłożyć środki krajowe na coś, co i tak trzeba zrobić, bo branżowe centra umiejętności, rozwój nowoczesnego szkolnictwa zawodowego jest Polsce potrzebny i dlatego to robimy. Gratuluję serdecznie tego, że w województwie opolskim w sześciu miejscach te branżowe centra umiejętności powstają. One powstają i w mieście Opolu, i w powiecie krapkowickim, i w powiecie brzeskim, i w powiecie nyskim, gdzie przed momentem byliśmy, i w kędzierzyńsko-kozielskim. Ale to też nie jest ostatnie nasze słowo. Czekamy na kolejne zgłoszenia kolejnych branż. I chcę jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Rozpoczynamy w, rozpoczynamy w Polsce program takiego monitorowania na bieżąco, powiat po powiecie i województwo po województwie, tego, co jest potrzeba na rynku pracy, kogo jest potrzeba na rynku pracy, jakich zawodów jest potrzeba na rynku pracy w konkretnych miejscach, po to, żeby również szkoły zawodowe wiedziały, w którym kierunku rozwijać swoje, swoje, swoje kierunki kształcenia młodzieży. Rozwijamy również inne, inne kierunki unowocześnienia szkolnictwa zawodowego, ale o tym, żeby nie wszystko naraz, będzie w prezentacji programu Prawa i Sprawiedliwości już we wrześniu. Dziękuję bardzo.